Modlitwa najlepiej stosowana to dla ukojenia swojego zdrowia, stanowienia. W imię Ojca Świętego, to jest w imię Jana Pawła drugiego, starając się względem Ciebie reprezentować zacne chrześcijaństwo na tyle, co potrafię, jak i rozumiem. To reprezentując w swoim czynach, mowach, myślach. Prawdziwie, sprawiedliwie, ze współczuciem, z wyrozumiałością, ale stanowienia też przetrwania, przetrwańczości, bo wynik tego rezult przetrwańczości swojej i wiele, wiele zasad chrześcijaństwa, chrześcijańskich ku stanowienia zdrowotności swojej w ewolucji, spełniania się w miłości jak najpełniej, jak najlepiej, w imię yy, płodrodności, w imię kontynuacji ewolucji. Yy, w imię kontynuacji ewolucji w rozrachunku i stanowiąc swoją tożsamość ewolucyjną, w rozrachunku ewolucyjnym, ku realizacji swoich płodrodności, z taką, co się godli, to szykując się ku, ku temu po swojemu, czyli wpierw się chcąc wyszczuplić też przy okazji. Może się napotka jakaś dziewczyna, która nie będzie tak jakoś patrzona na brzuch. Ale nie wiem, czy tak będzie. Raczej to zakładam, że jak się wyszczuplę, to będzie mi też lepiej, dogodniej czuć się ze sobą komfortowo i lepiej. Choć siłę mam, szybkość mam, wytrzymałość mam. Najważniejsza wytrzymałość to i tak wtedy będzie to jeszcze mile widziane. Będę sam się, siebie, co dziewczyny też będą postrzegały, że mam się ze sobą lepiej. I w imię Ducha Świętego. To, żeby nie mieć nadkrzyża, w imię Ducha Przetrwańczości, przetrwańczego, od strony lewej, w imię przodków od, y, swoich od strony taty i w, od strony prawej, w imię przodków od strony prawej, ale tych, którzy uznają i celebrują chrześcijaństwo, y, chodzą do kościoła co tydzień, są szczerzy, prawdziwi, sprawiedliwi i rozsądzają rodzinę, się nie boją, rozsądzają rodzinę, stanowiąc to zdrowotność, nagradzając, najlepiej oficjalnie nagradzając, słowa mowa na papierze, albo skarając i za co i dlaczego. I wtedy jest yy, punkt odniesienia są, jest ta stabilność, stabilizacja, stabilność, bardziej też yy, bogactwo psychoduchowe bardziej też jest, jest postępliwość, jest duma, jest radość, no są emocje, jest yy, dialog, jest yy, życie, jest coś więcej, tak jak mamy w innych rodzinach chrześcijańskich. Jak yy, którzy się tego nie stanowią, to nie względem tych przodków, tylko względem tych zacnych chrześcijańsko. Czyli ja na przykład <clears throat> Nie w imię strony swojego taty i nie w imię swojej mamy, bo nie chodzą do kościoła. Do kościoła się chodzi zamadlać się nie do księdza. Ksiądz przedstawia mszy, spotkanie w trakcie mszy, w trakcie spotkania w kościele, tak jak umie, jak potrafi, jak nauczony jest, choćby dla kogoś, kto na przykład jak inni też z zagranic przyjechali, przyjeżdżali do kraju Polska i widzieli, że takie no nie to co w U S A, nie to co w U S A mają, a robią co mogą, jak co, jak umieją, ale to się modli. Nie do księdza. Wspomaga się instytucję kościelną, żeby mieli na te misje chrześcijańskie dla tych ubogich, dla biednych. Wspomagają, to pomagają. Robią to po swojemu, nic się nie narzuca, tylko ceni się, że fajnie, że chce im się w tym poświęcić czas, a ile co, to mają tych swoich rodziców. Można postawić softową modlitwę, życząc, że, żeby dążyli do miłości, realizacja się oczywiście, że tak, ale w kościele odwiedza się kościół, pokazuje się stadzie chrześcijan, siebie. Innym też jest miło, że ujrzymy innych, ocenimy po swojemu, szczerze, tak jak sami życzylibyśmy sobie właśnie od ludzi szczerych, nie podstępców, podstępnych, tylko szczerych, najważniejsze szczerości i, i życia opartego oceny realiów na prawdzie i sprawiedliwości, kierując się wyrozumiałością, empatią, ale przede wszystkim względem siebie. To i będąc też w tym ostrożnym, softową choćby modlitwę, a jak jest dialog, to jest wtedy bogactwo i jest lepiej wśród takich, wśród których jest to stanowić bezpieczeństwo, a nie wśród podstępców. I nie uwzględniając demonistyka, a jeżeli którzy mają w rodzinach różne jakieś dziwne zagrania, yy, demonistyka, magia, cokolwiek, to lepiej się od takich odpisać i przypisać do dalszych przodków przodków. Nawet yy, siostry, nawet, nawet rodzeństwo, czy nawet dzieci swoje odpisać. I jak będą spełniały testament yy, yy, przodkiem przodków, spełniania, szanowania Starego Testamentu i Nowego Testamentu, nawet w rozmowie, w rodzinie, jak to widzicie, jak to rozumiecie, jak to powinno być, porozumienie, ale prawda i sprawiedliwość, a nie z diabłem pak-, paksolenie, czy negacja yy, tych, którzy nad tym pracowali, żeby byłby postęp, to, to wtedy też takich należałoby na piśmie wypisać i podpi-, podpisać, że coś tam, na przykład nagroda jakaś jest, testament dajmy na to za to, że spełnia się takie i takie warunki i to jest umówione w rodzinie i tak powinno być moje cenie, tak będę traktował swoje dzieci. Nauczone, że będzie bardziej do przodu, że będzie forma zabawy i od dziecka będę nauczał w tym, co najważniejsze, ku czemu się skłaniam, to i przygotowany ku temu będąc, chcąc być, że ku przodu, realizacja przodowi, ku przodowi realizując swoje ten ku Adamowi Ewie, z Księgi Rodzaju, realizując się przednie, przedniowo, a nie, że pracowałem nad czymś, żeby teraz mnie ktoś próbował okupować demonistyką, jak zagrywali, że rzekomo takie coś to dla mnie jakieś doładowania.
To nie, nie, nie. Tak samo nie w imię swojego taty się nie modlę. W kościele raz mnie to yy, zamodliłem się. Próbowałem tę metodę. Właściwie, właściwie to nie wiem po co w ogóle. Posłuchałem księdza, który w trakcie mszy powiedział, żeby trzymać rękę w miejscu głowy i modlić się do swe-, w imię swojego taty. To głupie. To jest głupie, to jest durne moja ocena i odradzam to swoje dzieciom, też będę odradzał, żeby tak nie robiły, bo to jest przedurne. Któreś demonice demonizujący rozpoznają to sobie, rozpoznawali, żeby robić takie namazy, zazgrywki, bardzo naprawdę nie fair i bardzo, choć ludziom, którzy nie są doświadomieni jeszcze w pełni bardzo, to nie wiedzą, jak bardzo sobie niepotrzebnie komplikują psychoduchowość życiową, bo potem zazgrywki są, że rzekomo yy, tak ma być dopełniana psychika, na przykład moja w pracy, jakimś namazem czy podłączeniem nagle pojawiającego się gdzieś w magiczny sposób w przyłączeniu psychoduchowy, co w łacinach manuskryptu w Watykanie przechowywane jest, opisywane, że rzekomo miałem się zjawić mnie tata, czy, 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 czy jestem takim jakimś, nie do, yy, jakimś takim, co ciągle potrzebował jakichś potwierdzeń, czy mama na stronie, dlatego nie modlę się już, że w imię swoich rodziców. Jak będą chodzili do kościoła i będą realizowali to, że sprawiedliwy osąd i oparty na prawdzie, co daje wtedy bezpiekę i poczucie bezpieczeństwa pewniejsze, że i sąsiadki jakieś, jak są trzepnięte antychrześcijanki diabłowe, diabelne, to widzą to wtedy, doceniają i widzą, że muszą to uszanować, że to jest tak w tej rodzinie, a nie na ugodę czary mary, czyli piekła. Bo czary mary to jest po prostu piekło. Diabłowi to jest piekło za życia, pieklenie. Ciągłe płomienie, ciągły niespokój, ciągły chaos, ciągłe zaburzenie, ciągła nieugoda. A ugodę komu zrobią? No byle komu, żeby reszcie yy, zniszczyć żywot. To na przykład może tacie, może mamie, a mnie rozpierdalają psychę, żeby brać piguły kolejne, żeby brać na znieczulenie, aż jak dojdę do ślubu, tylko z jakim wielkim trudem, o ile mi się uda. A jak mi się uda, to z jakim wielkim trudem, a potem odstąpią, ale potem może będą chcieli zatwierdzić, że to właśnie takie dojebywanie mi się do głowy w czary sposób to było właśnie na ugodę mnie, że w ten sposób, jak się to mi zjawiają, że ta księga życia spisywałem, to że rzekomo w ten sposób czy Łukasz Kosznicki, czy jakieś pojeby inne czary mara, lucyferyzm stosowany diabelsko, że, że rzekomo to mi dodawało mądrość, inteligencja, nabywałem dzięki temu jakaś wiedza, czy jakieś do jajów jąder wypalenie od strony dziesiątka yy, młodego przestępcy yy, psychoduchowego, co mnie całe lato minione i wiosna i lato yy, męczył, udręczał swoja demonistyka, co było okropieństwem. W końcu znosząc to wiele miesięcy, pomodliłem się, żeby, żeby nie miał dzieci takie, nie miały takie dzieci właśnie tacy, co robią coś takiego.
Bo nie, już jest określony w tych czasach sąd ostateczny i tyle. Ktoś się będzie wstawiał, no to sam diabeł będzie pierdolił, że żeby się wstawić, żeby przebaczyć. Teraz jak już nachłapał się, narozpierdalał, naniszczył, to żeby przebaczyć i, i pozamiatane. I, i tak jak Zithaje by powiedzieli, rozjebaliśmy wam ten naród cały, dobra, wybaczy, kultywujcie tego Chrystusa, nam to nawet w smak, bo wtedy wy jesteście za wybaczeniem, to wy nam wybaczacie, no to jesteście zajebiści, kurwa, frajerzy i tyle, nie? I wyjebane, wydylani, wyruchani, wygwałceni, ograbieni i sami się ze sobą nie czujecie dobrze, godliwie jakoś yy, męsko, czy kobieco, czy w ogóle jakkolwiek yy, wartościowo, tylko jesteście jakoś tam wartością jakiegoś tam yy, bycia frajerami, o, i tyle wam powiedzieć mogę. A ja nie frajer, tylko real free to the end. Szczerość, prawda, kościoły dopełniłem jak mogłem wiedzą, wysłałem w świat, nie tylko w Polskę, ale w świat. Swoja krytyka do uświadamiająca, czyli taka, która budząca, że pokazująca, przekazująca kościołom, kapłanom, którzy z nagrania też, że się, że pochwalali mój przekaz, to, że właśnie to wzbogaci, to wzbogaci, uratuje od niepotrzebnych komplikacji, niepotrzebnych wtop, na które też nadziewałem się na swój sposób, też rozpatrywałem pod tym kątem, co w, w stanowieniu tożsamości ewolucyjnej jest najowocniejsze, najwłaściwsze, skierowujące inteligentnych ludzi do kościoła na inteligentne spotkanie, inteligentnie się traktujących, inteligentnie rozumiejących też rytualenie, szanujące, dzięki którego i z którego czerpali ówcześniejsi yy, przodki, nie przodkowie. Nie, nie ślepo wierzący we wszystko, ale wiedzący i wielu widzący wartość słowa przekazanego, przekazywanego. Także ten, także to ten, taka to jest taka aktualiza i tak jest najzdrowiej. Ja to dzisiaj w, w, względem swoich przodki i przodków wcześniejszych, których mam na nagraniu, mogę sobie odtworzyć, odtworzyć sobie i zainspirować się i mi jest bezpieczniej, że nie modlę się do, do, do żywych się nie modlimy, bo nie wołuje się duchów żywych, tym bardziej w ogóle się nie wołuje duchów, modli się do przodków przodków, do Jezusa Chrystusa Nazaretu, do świętych, do, do takich, co to faktycznie są potwierdzeni przez Kościół, dajmy na to, jak ktoś nie ma przodków przodków jakieś, a najlepiej do swoich przodków przodków w Kościele się zamodlić, do Jezusa Chrystusa Nazaretu, do tych, co działają faktycznie w osądzie Jezusa Chrystusa z Nazaretu, po, po jego stronie. To jest dla zabezpieczenia, żeby to nie był lucyferyzm, żeby to nie było cowiedzoctwo, żeby to nie był diabelizm, żeby to nie było zagranie wszelakiego demonistyki, użycia wiedźmy, czary mary zakazane w Starym Nowym Testamencie, wszelakie różne, różnorakie miliony czy ileś tam milionów zagrań codziennego, bo nauczenie, edukowanie do tego, żeby robić ludziom za życia piekło. I sami się w tym cieszący, że mają w tym ugoda swoja, robiąc piekło za życia innym.
Na co się nie zgadzam, nie zgodzę, nie akceptuję i od teraz, od dzisiaj, tak jak wcześniej też co mi to dawało, przypisałem się właśnie już, kiedy to było, to było, to, to było, to już było, to było, to było. Dwa lata temu się odpisałem od swojej rodziny, nie że y, życząc im śmierci, pójścia w piekło, w, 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 w ten, tylko przypisałem się dla swojego stanowienia bezpieczeństwa swojego, że nie jestem za jakimiś takimi dziwnymi y, czarymarami, właśnie to co dzisiaj i tak dalej, co były stosowane w mojej rodzinie, jak w wielu rodzinach było stosowane i jest do dzisiaj też stosowane na drogę wyczuwane, rozpoznawane, powinno być okrzyknięte i rozpowiedziane wzdłuż i wszerz, dzieciom szczególnie, że czary mary i magia jest zakazana, jest czymś złym, jest okropieństwem. Bajka wyszła zresztą też dom jakaś w, na rynku światowym, w której, z której raczej wnioskuje się mądrze, że czary mary jest zakazane, złe. Prowadzi do rozjebania domu, domostwa, rodziny, do rozłamu. Także y, czary mary uśmierciło moją babcię jedną i drugą przedwcześnie i stosowane przez któryś w rodzinie. Nie mnie to sądzić. Ja mam w to wyjebane, y, sądzenie się jakieś takie czy coś, to, to, to najlepiej to z udziałem księdza rodzina powinna się cała roz, rozsądzić, wszyscy powinni. Cała rodzina najbliższa z udziałem księdza rozmówić, zapytać, namodlić, rozmówić, zapytać jak na wywiadzie i rozsądzić, komu nagroda, komu kara, przykładając kolejnym. Jak nie chcą robić takiej ugoda, którzy w waszych rodzinach, to mają dla siebie ze względu swoich przodków, przodków tego nie realizują, jakby mogli w tych czasach. A i to trudno. Tyle, że po prostu ich to mija taka atrakcja, że mogą przypisać się do swoich przodków, przodków i zobaczyć, że faktycznie coś wtedy więcej mogą zyskać, że są wtedy poważani u swoich dalszych przodków, przodków. Nie, że byle po prostu takie no ee, robić co tam, że jesteś, to ee, tylko takie no wow, że, że brawo, że, <laughs> że witamy. Ale niektórzy wolą mieć łechcone u diabłów, którzy podłechcą za ee, względem swoich przodkiń, to diabeł podłechcą, no brawo, brawo bohaterzy, cudni, cudowni, wyborni, a wyjątkowi. Ja nie frajer i na frajerstwo się nie godzę, modlę się o sąd ostateczny każdego dnia, tak se też między ludźmi przechodzę, choćby jak w postać miałem stać się trupem, to miałem to też dziś na drodze. I co? Patrzę se wtedy na drzewka, mogę spojrzeć na księżyc, na gwiazdy, nie na ledolubców szukających aktualizacji czy uznania u ludzi, których nie zna, bo mogą być stada na drogach mijane, też takie się wyczuwa, co ulubowali się w jakiejś magii, czary mary, czy w jakichś paktach z diabłami. Tylko gwiazdy, drzewa, kwiat, y, ptaszki. O, najstarszych w osadzie starsze panie, takie co się wyczuwa, ale to krążeniem i swoją percepcją się wyczuwa w odniesieniu do zwierzyny lotu, zachowania, że takie są mi bezpieczne, Takie, które potrafią przychodzić właśnie niezbyt bogato ubrane, ale nie tym się sugerując, bo też mogą tak zwodzić, w odniesieniu do kościołów i wtedy, kiedy stąd właśnie zjawiać się w kościołach, poczuwa się człowiek bezpiecznie, że też widzą swoją ocenę, ludzie mają, co choćbym ja przyszedł do kościoła i zagrałbym na przykład jakiegoś nie wiadomo jakiego chrześcijanina, o nie wiadomo jakiego danego katolika. Ja nie jestem katolik, to potwierdzam, jestem chrześcijaninem, nie zielonoświątkowym, rzymskokatolicki też nie, świato, czekam na światowo-katolicki z uznaniem aktualizacji, świat, uznania inteligentny przez inteligentnych ludzi postępu kościoła, kościoła, realizacja wdrożenia, tak jak Jan Paweł drugi Karol Wojtyła poprosił wprowadzenie do trzeciego tysiąclecia, ale kościoły są chrześcijańskie, to też do kościoła chrześcijańskiego, gdzie jest kościół dla mnie nie katolicki, jakiegoś katolika, tylko Jezusa Chrystusa z Nazaretu, Dom Boży, gdzie można do Niego się zamodlić, do przodków przodków działających po Jego stronie, czyli po stronie prawdy, która wybawia, i po stronie sprawiedliwości, bez której nie ma życia i w życiu, życia pełnej tej prawdziwej radości, a na pewno życia wiekuistego, to wiedząc, znając i tym bardziej doświadczając swojego życia bardziej bogatej, że umarłych też dopoznając żywiołowej, żywiej, kiedy jesteśmy z dala od magii miejsca i dbamy o siebie i się zamodlimy. Stąd upewniony, że życie pośmiertne jest tym bardziej chętny i skory do realizacji tego po dobrej stronie i dumny się zarazem. Dla bezpieczeństwa swojego, stanowiąc od dzisiaj modłę, tak jak wcześniej stawiałem względem swoich dziadków i babci. I tak mi jest bezpieczniej. Względem tych, którzy nie są po dwóch stronach, czy jakby po stronie się wyczuwa magii, może uznają, może kogoś innego, kto uzna, albo za, zaakceptuje, albo da coś fajnego, albo że poczucie nie wiadomo jakiego, albo jakiegoś, że ugoda, tylko spokoju, albo może udręczała, a żeby przestała udręczać coś tam, mniemanie, jaka zabawa, przeciążanie, na zawał, zawały, ja już to przechadzałem, dziękuję, nie. I żadne uznania magii, także ja już tak mam. Byle się ostać, kochać się, kocha się tak jak się kocha, że nie się życzy śmierci, chyba że mi życzona, to wtedy ja też potrafię to życzyć, ale osąd, umówmy się światowo, należy oczywiście, osąd ostateczny, jeśli chodzi, czy kogoś można zabić, to należy, można zamodlić się, że kogoś tam się nienawidzi bardzo, jakąś wiedźmę, że we wsi co robiła tyle pętań demonistyki, żeby głupia kurwa już umarła, że wiedźma umarła, żeby piekłowa, diabelna, diabłowa, co diablenia robiła i piekłem jest, dla wielu, dla mnie też we wsi słyszał też od wielu stron osób, to żeby umarła, odeszła, spłonęła. Ale oczywiście osąd ostateczny może wykonać tylko jej przodkini, przodek, którzy najbliżsi po śmierci są, nie życi, żywi, żywiołowi, bo życiowi, to musieli naprawdę wykazać się, że znają testament stary, nowy.
I w odniesieniu do niego się zamodlić, pokazać, że w odniesieniu do zwierzyny potrafią naprawdę zrobić rozsąd, że znają zagranie choćby te ich nawet, nawet dziesięć milionów, czy ile tam zagrań jest, czy nawet więcej. Namamienie, omamianie, kopiowanie, lucyferyjne wyświetlanie, wizji, wyzjony, mamienia, łechcenia, łechtolenia, kierowania, ugoda do kolejnego jakiegoś zagrania choćby za rok, wszystkich na zawał i wszystkie opowzięcia, zabawa, żeście frajerami, zaście sami sobie korzenie podjebali. Ja nie. Ja nie frajer. I cześć. I hej, i hej. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Całej planecie Ziemia wszystkim, ob wszystkim jednostkom obecnym na planecie Ziemia względem swoich przodków i przodków. To jest w rozsądzie swoich przodków i przodków umarłych, tak trzeba podkreślić, którzy już umarli. Od nich albo ma jest nagroda, jak się zasłuży, albo kara. A kara po to, żeby rozumować. I jeżeli się robi piekło, piekłowa i diabelskość, to wtedy od przodków przodków powinno być na sumieniu i tak pokazywać się nie paleniem, piekleniem, niszczeniem, paleniem, chyba że faktycznie ktoś jest diabłowy, debilny do tego stopnia, że wypala, wypala, wypala i na swoim serduszku, sumieniu nie czuje, że robi źle. Żadnego współczucia, zero współczucia. To wtedy palą, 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 zaiste pewnie wtedy w końcu palą, wypalają, spalają, że ktoś nie ma współczucia, to wypalają, spalają. Że ten ktoś to jakiś diabeł, że to musi zrozumieć jakoś tak. Bo mnie tak robiono. Wypalano, niszczono, niszczono przez wiele miesięcy, nawet lat. Te same osoby. I pokazały tylko to w tym osądzie ostatecznym. Nie tylko to, ale że zero współczucia, zero sprawiedliwości, a bytności po swojej realizacja stanowienia scenariusza, że jaka jest co jest w prawdzie ich, swoich dobrem, co złem i co jest prawdą, a co kłamstwem, to już sami są w swojej ugodzie pojebaństwo. I tylko tyle. Że funkcjonować nie potrafią niespecjalnie. Albo gorzej, nie najlepiej, albo nie czerpią na pewno pełni, pełniejszej atrakcji z życia, tylko jakieś tam yy. A co to mnie? A potem chcą mnie zajebać? Treści, informacja, wiedzy, albo przyciążyć, albo z- z- nachodzić, żeby mieć coś dla siebie, że ktoś znowu nad tym pracuje i potem, że mają znowu podłechcone. Kto im to chtoli? Kto im błogosławi za to? Pojeby jakieś, pojebaństwo, też głupie, nie zgadzam się. Nawet jakby mnie ktoś miał błogosławić, że ktoś pracuje nad czymś, to, to mnie błogosławione, bo ktoś tu pracuje nad czymś takim. To też bez sensu. Bez sensu. Bez sensu. A najważniejsze to żyć ze sensem. A ja swój sens znalazłem. I go nie zatracę. Na amen.